Ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych to kwota, jaką gmina Piekoszów przeznaczy na wsparcie na rzecz osób niepełnosprawnych i ich opiekunów. Stanowi ona sto procent pozyskanego właśnie dofinansowania w ramach ministerialnych programów Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej oraz Opieka Wytchnieniowa. Obydwa programy są finansowane ze środków Funduszu Solidarnościowego. Gmina Piekoszów otrzymała w tym rozdaniu jedno z najwyższych dofinansowań.
Łącznie, jak tak zliczyłem na oba programy, to jest przeszło trzydzieści milionów dla województwa świętokrzyskiego. Proszę Państwa, czy to dużo? Fundusz Solidarnościowy, z którego pochodzą środki na asystenta osoby niepełnosprawnej i opiekę wytchnieniową, bo o tym mówimy, te umowy dzisiaj będą podpisywane, to jest prawie sto czterdzieści milionów. To jeżeli dla województwa świętokrzyskiego przypadnie prawie trzydzieści milionów, myślę, że to dużo w skali kraju. Tym bardziej, że przynajmniej w jednym tym segmencie, czyli jako asystent osoby niepełnosprawnej, województwo świętokrzyskie otrzymało środki na realizację wszystkich zgłoszonych z programów. To jest pokłosie tego, że poprzednia edycja była bardzo dobrze wykorzystana przez samorządy i zapotrzebowane środki zostały praktycznie w całości wykorzystane.
Zdaniem senatora Krzysztofa Słonia pozyskane środki przełożą się na realną pomoc dedykowaną potrzebującym.
Dla mnie to jest rewelacyjna wiadomość, że tyle samorządów świętokrzyskich sięga po te pieniądze. Pieniądze bardzo potrzebne, pieniądze, które w sposób realny poprawiają życie osób niepełnosprawnych i tych, którzy się nimi na co dzień opiekują, bo opieka nad osobą niepełnosprawną, nad dzieckiem niepełnosprawnym, szczególnie tym, który nie jest zdolny do samodzielnej egzystencji, to jest ogromny wysiłek, ogromny stres, ogromne wyrzeczenia. Dobrze, że rząd premiera Mateusza Morawieckiego dostrzega ten element naszego życia i wspiera te środowiska z osobami z niepełnosprawnościami, kierując środki do programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej i programu Opieka Wytchnieniowa. To będzie realna pomoc. To są godziny pracy asystentów, godziny pracy terapeutów, godziny pracy tych, którzy będą wyręczać osoby opiekujące się na co dzień niepełnosprawnymi w tej bardzo ciężkiej pracy.
Gmina Piekoszów do programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej przystąpiła po raz drugi, a do programu Opieka Wytchnieniowa po raz pierwszy. Umowy na ich dofinansowanie podpisał w Urzędzie Wojewódzkim w Kielcach wójt gminy Piekoszów Zbigniew Piątek wspólnie ze skarbnik gminy Magdaleną Smolarczyk-Kormą. Obydwa programy są realizowane przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Piekoszowie.
Asystent osobisty osoby niepełnosprawnej jest to program świadczący usługę asystenta, mający na celu zapewnienia wsparcia uczestnikom programu w wykonywaniu czynności dnia codziennego i funkcjonowaniu w życiu społecznym. Program na terenie gminy Piekoszów jest realizowany od stycznia bieżącego roku, gdyż umożliwia to szczegóły tego programu. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku na terenie gminy Piekoszów przeprowadzany był kwalifikacja. Każdy uczestnik programu mógł złożyć wtedy wniosek i na podstawie tego wystąpiliśmy o zapotrzebowanie takich środków z wnioskiem, który bardzo się cieszy, że przeszedł pozytywny i uzyskaliśmy dofinansowanie w stu procentach. Program Opieka Wytchnieniowa jest skierowany do osób opiekujących się osobami niepełnosprawnymi, gdyż wiemy, że osoby takie, które sprawują opiekę, są obciążone, nie mają czasu odpocząć i w ramach tego programu na terenie gminy Piekoszów wpłynęło osiem kart i będzie realizowany w ramach pobytu dziennego w miejscu zamieszkania osoby niepełnosprawnej.
Na realizację obu programów, których celem jest wsparcie osób niepełnosprawnych i ich opiekunów, gmina Piekoszów pozyskała w sumie ponad dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Będą one realizowane do końca bieżącego roku.